Cześć Liska, witajcie w kolejnym odcinku Astragotha. Lecimy sobie dalej. Teraz myślę, że wyślemy sobie po prostu Rurikaza, żelazną brodę, podziemną ścieżką gdzieś tutaj. Z racji tego, że z ostatniego odcinka nas atakuje tutaj Long Che i Yongsun, czy tam Lao, czy jak ja go lubię nazywać. Więc myślę, że jak sobie tutaj wskoczymy Rurikazem do spokojnego szczytu, powinno być nawet spoko, nie? Teraz wielką salę tłuściusza też wypadałoby jakoś ulepszyć, no ale 7200 i mieć taki być niepewnym, czy damy radę ich powstrzymać, to jest trochę słabo. No, karawanę mamy, może nawet damy radę ją tutaj zniszczyć. Więc dobra, atakujemy sobie Astragothem wąwóz mgieł. Oczywiście te karawany rozwalamy przy okazji, tak przy okazji tutaj jak ma niebiańskie smocze kusze mają jeden oddział i niebiańską smoczą straż. 115 pancerza, nieźle. Ci mają aż 95. A, sami nefrytowi wojownicy mają 90. Dobra, dyscyplina 7, tutaj dyscyplina plus 4. No to nie potrzebujemy takich chorągwi. Automatyczne rozstrzygnięcie oczywiście, bo tutaj żadnych strat praktycznie nie będziemy mieli. 26 jednostek, no to jest... No, śmiesznie, no dobra. Budujemy ten posterunek, także to jest nasze. Nie mają tutaj jakby już drogi odwrotu, więc możemy ich teraz cały czas ścigać. Olduzem, mimo że ma troszeczkę uszkodzone jednostki, myślę, że spokojnie sobie upadłe miasto zdobędziemy. Tak jest, no 3 jednostki tracę, nic nie szkodzi. Talizman strażniczy otrzymałem, też spoko. Posterunek. Chyba coś tam kiedyś mówiłem, że przydałyby się jakieś fabryki, ale może bredziłem po prostu. No dobra, no to teraz możemy sobie doszkolić na przykład dwie jednostki tych troglodytów w Krakaten mógłbym rozwinąć to, no ale to kosztuje słone pieniądze, więc na razie nie wchodzi w grę. Tutaj tury są surowce dostarczane, a tutaj mogliśmy na przykład pieniężną jamę. No i ja bym pieniężną jamę się skusił. Karak Azorn oczywiście, że chce tutaj wieżę Hashuta. Oczywiście, że chce komnatę na dziesięcinę i oczywiście, że chce już tutaj za gotówkę rozwinąć sobie to. Teraz dalej, bo to nam idzie, już się robi, to nam się robi. Tu będę chciał na pewno świątynię Hashuta i no może tą sieć kolejową, albo coś do rozwoju potem jednostek, do werbunku jednostek, może coś nowego będzie. Dobra, dajmy sobie posterunek w takim razie tutaj i bazę garnizonową rozwińmy. Dobra, Rurikas jest tu, tutaj wszystko mamy w porządku. No niech będzie, że tam wydobywaj surowce. Potem ten kamieniołom. Bo tutaj fajnie by było zrobić sobie w takim wypadku jakieś budynki wzmacniające produkcję surowców. Bo tak tutaj wygląda, że marmur jest i już zbudowaliśmy te szybkopalnie, więc będzie, myślę, najlepszy pomysł. No dobra, Astragoth dostałeś poziom.
Co ja ci mogę dać, żebyś był zadowolony? Ten płonący miecz byłby fajny, jakbym go wzmocnił. Burza popiołu, no niby może być, ale to też nie jest takie jakieś tam potrzebne. To też działa tylko na jedną jednostkę, więc tak też średnio. Palącą furię może, ale skuszę się na razie na płonący miecz. Jednostek póki co nie ulepszam i nawet nie wiem, czy ulepszę jakkolwiek, bo tutaj widzę, że już się zaczynają kończyć tam punkty umiejętności. No dobra, teraz tego gościa. Ja mogę dać. Może prędkości mu trochę dodam, albo mistrza uników, no nie wiem. Tu mam zagwozdkę trochę, no pełna zbroja płytowa też plus 3, łącznie plus 15, 95 pancerza to nie jest źle. Na 15% prędkości i 12 obrony też nie jest źle. Byłoby 59 obrony w zwarciu. Dobra, weźmy sobie to, potem weźmiemy to i tak będziemy na zmianę jakoś mu tam ulepszać. I tak to jest bez różnicy, bo w końcu wszystko mu tam wymaksuję. No i dobra, teraz tak, wąwóz mgieł zdobyty, więc robimy sobie to. Pierwsze co. Tutaj gdzieś idzie Ormgrim, jakąś armią 20 jednostek. Nie wiem, czy tutaj w granitowych iglicach powinien coś jakoś reagować. No na razie zrobimy coś takiego. I teraz zobaczmy, czy gdzieś się tutaj czają nasi wrogowie. A, przecież mamy tutaj Alberich Haupt Andersen ze Stirlandu, atakuje naszą fortecę. Jak wyjdziemy, to mamy pyrrusowe zwycięstwo. To mnie nie cieszy za bardzo. Zależy, jaki jest z niego kozak. Tutaj 15 poziom ma. 4 jednostki gwardii. Mamy sporo niby tych... Kurczę. Może bym spróbował. Ale są same hobgobliny, no to też nie jest jakieś tam mocne coś. Na Pyrrusowy... Dobra, spróbuję. Spróbuję sam to zagrać. Może się nam tutaj coś uda ukulać. Widzę, że nie mają żadnej artylerii, nie mają magów, to już jest spoko. Zagrożeniem, no największym tak naprawdę jest chyba tutaj ta konnica na ten moment, no i oczywiście gwardia elektorska, nie? Oni będą tutaj pewnie kosić nasze hobgobliny, no ale postaramy się załatwić ich tymi działami, czy tam jednym działem. Także no to działo akurat jest spoko, nie? Bo samo się nakierowujące pociski są, więc żaden problem, żeby trafić. Dawaj, misiu, pokaż, co tam masz. Może najpierw tymi jednostkami garnizonowymi postaramy się związać przeciwnika walką. Jakoś tak. Tych akurat tam bez różnicy jak stoją. Czy to są garnizonowe, czy moje normalne jednostki. No was dajmy sobie tutaj na flanki. Tą garnizonową jednostkę krasnoludów też tutaj i jest w porządku. Wy będziecie sobie strzelać tutaj. I oczywiście uciekać od razu. Jak ogarniecie oczywiście. Dobra, to działo. No ma zasięg. Myślę, że nawet mógłbym je troszeczkę dalej wystawić. Gdzieś tutaj na przykład.
Ale nie aż tak daleko. A, tu mają jeszcze jeden oddział rajtarów. Dobra, no to niech oni staną sobie w takim razie tutaj. Tutaj i tak mają raz, dwa, trzy jednostki strzeleckie. Cztery. No i to wszystko. Dobra, to na rajtarów będziecie w takim układzie się tutaj czaić. Żebyście ich po prostu spróbowali wyrżnąć. Lord, no gdzieś tutaj. Niestety troszeczkę jest nasza armia rozciągnięta, no ale no co zrobię. Dobra, zaczynamy, nie? W takim razie nasze działo, ty tak bezmyślnie też nie atakuj, tylko wal tutaj mi w tą... Ej! Ma chyba jakąś specjalną moc. Ale oni w ogóle nie mają zasięgu, jaka zwała, dobra, wspaniale. I w ogóle ta armia jest co nieco ubita, też mnie cieszy. To oni dość szybko tutaj padną. Wy się wycofajcie, bo to nie ma sensu, żebyście obrywali teraz od łuczników, skoro nie ma takiej większej potrzeby. Stańcie sobie na przykład gdzieś tutaj. Może spróbuję postrzelać do tych halabardników, bo wydaje mi się, że akurat strzelanie do gwardii elektorskiej przez was to nie ma większego sensu. No i mamy ten gniew Zar i zagłada Haszuta, to jest ostrzał, a tutaj mamy wiatr. Ten wiatr tutaj poleci obowiązkowo. Mam nadzieję, że się nie zaczną ruszać. Go puściłem tak troszeczkę ze skosa. Dobra, wy się znowu musicie wycofać. Nie, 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 wycofajcie się. Dobra. Na razie jest gitara. Może byśmy się nawet rzucili teraz tutaj troszeczkę na tych. Na konnych, ale nie, to chyba nie ma sensu jednak, bo widzę, że zaczynają tutaj się przemieszczać. No i Alberich ma też tego swojego tam Pegaza. Oni go w ogóle trafią. 5000, no coś tam trafiają, to nie są jakieś wielkie obrażenia, no ale zawsze coś. I teraz to ma nasz lord, ma złotą Gehenny. Nie wiem, czy zauważyliście, jaka piękna miniaturka jest nowa. Ja to pierwszy raz widzę. Swoją drogą. Dobra, wy zakaz uciekania i też taka tutaj opcja. Utwardźcie sobie pozycję czy coś tam. Dobra, pancerz minus 30 na niego. Ostrzał mamy. To na razie sobie darujemy. Zaś tutaj zrobimy sobie ostrzał. O. O, on miażdży. Ty w ogóle kim ty jesteś? Rzucę zaklęcia, coś tam. Amunicja 49. Ja nawet nie wiedziałem, że tutaj czarownicy strzelają. Ale zajebiście, no dobra. Tutaj doskonale weszło i teraz jeszcze tutaj te złote ogary Gehenny, żeby taki tłumik fajny. No na przykład niech będzie w tych gości. Dobra, wy teraz spróbujcie zająć się tą konnicą. Wy ich zwiążcie walką. Wy się do nich dołączcie. Wy idziecie tutaj, a wy czekacie. Trójeczka się wycofuje. Nasz czarnoksiężnik zrobił, co miał zrobić.
Także gitara. No, konnica w końcu tutaj natarła. I zaraz będziemy mogli sobie palącą zagładę na spokojnie rzucać, nie? My już zaczynamy iść troszeczkę tutaj w tę stronę. Mamy znowu wiater. Więc tym wiaterem mógłbym się pozbyć na przykład tych łuczników. Praktycznie za darmo. 5800 zdrowia do 4000, nieźle. Dobra, ty już nie strzelaj w nich, bo ta jednostka jest zniszczona. Spróbuj zniszczyć teraz tych. Wy zaś się rzućcie tutaj na bok. O, wy... No nie, to nie jest dobry pomysł, żebyśmy ich tutaj atakowali w ten sposób. Nasz czarnoksiężnik żyje, dobrze. Paląca zagłada jeszcze nam nie jest potrzebna. Albrecht dostał srogi wpierdziel. No i teraz może jakoś zmiękczyć tych halabardników. Dobra, wy strzelajcie w nich, wy się tu ustawcie, wy tutaj strzelacie bardzo dobrze. Trójeczka niech idzie na nich. Nie wiem, czy nie mam za blisko mikrofonu. Dobra. Działo coś nie trafiło. Wie, o co chodzi. Dobra, i dosyłamy jednostki. Dobrze. I teraz jakby tutaj ładnie gdzieś coś walnąć, tylko gdzie? Może byśmy zmniejszyli jednak ten... Uuu, nasi uciekają, to niedobrze. Dobra. Próbuję tutaj im coś zrobić. Tu mamy jeszcze ostrzał, nie? Tutaj w nich walnąć. Paląca zagłada dała radę, doskonale. O, dobrze. Oni tutaj ich zmiażdżą. Dobra, teraz ty zaatakuj tego tutaj kapitana, czy co to jest. Dobrze. Atakujesz tych, atakujesz tych. Działo. Działo, atakuj teraz tu. Chociaż też nie ma sensu, jak widzę. Atakuj gwardię elektorską. Dobra. Wy teraz atakujecie tutaj jakoś tak. To my tutaj dalej mamy. Krasnoludy tam sobie spokojnie dają radę. Tą konnicą. Mają chyba odpieranie szarż, z tego co pamiętam, więc no działo też to jest, sprawdza się, nie? 184. Dawaj mi to. A to nie potrzebujesz. No i teraz mamy już tylko taką śmieszną, śmieszną nic. Tymi akurat powinienem gonić łuczników, ale tego nie robię. Ale tu też widzicie, dzięki temu, że miałem ich tutaj, zrobiłem sobie szarżę i teraz tutaj jednostka zachwiana zostanie właśnie rozbita. Dobra. Myślę, że nie ma sensu ich gonić. Niech ci tutaj spróbują dowalić do końca, a wy się zaczynacie rzucać z tymi jednostkami przeciwnika. No i dobra. No i o to chodziło, żeby po prostu rozbić tę armię przeciwnika i to wszystko. Mamy zwycięstwo. Doskonale. No to ja teraz sobie w takim układzie miażdżę po kolei te jednostki przeciwnika, ilu tam się da. Dobra, wam już tam wystarczy. Idziemy na tamtych. Czy wy coś zabijacie? W ogóle zabijacie. Dobra, może rzuć się tam, nie? A ty się tutaj rzuć na tych. Jednych, drugich, tam róbcie co chcecie.
Wy też widzę, coś tutaj chyba zabijacie, jeszcze dźgacie coś, coś nie coś. 26 jednostek zabitych. Jakieś obrażenia lecą do góry, więc jest ok. Zabicie tych. Wy... No już tak naprawdę też tutaj nie macie za bardzo co robić. Tych halabardników się pozbyć. Dobrze. No i jeszcze tylko to, nie? Ja sobie tutaj przyspieszę. Ale chcę, żeby tutaj jak najlepiej wyczyszczeni zostali ci imperialni. Chociaż dobra, jeszcze ich tutaj podobiję, 27 ich zostało. Dobra, myślę, że starczy. No ale też nie ma już przeciwników do zabijania. Jeszcze tam się rzuć na tych. Dziwne, bo te gobliny prędkość 35, u nich jest 33. A i tak zdołają uciec. Dobra, zakończamy bitwę. Mamy drobne zwycięstwo nas Pyrrhusowego. No i zasadniczo nikogo nie straciłem, to też jest dobrze. Jedynym problemem tutaj mojej strategii było to, że strasznie cienką linię zrobiłem z tych jednostek. Tak jak widzieliście, na środku gdzieś mi się zaczynali przebijać ci gwardziści imperialni. Tam straż elektorska, jak tam to nazywa. No ale jednostki są w porządku. Teraz tak, 1400 zł albo 600, no pewnie, że 600. 5% nam podskoczyło. Nawet chyba o 7 łącznie. Dobra, bo teraz tutaj Ewelina Weteranka z Prag gdzieś nadciąga, powiedzmy. W ogóle też ładnie tutaj miniaturka wygląda. Dobra, no tu się szkolą te jednostki, bardzo dobrze. I w ogóle mógłbym sobie jakieś właśnie działa, nie? Porobić. Może wyrzutnie rakiet wrzeszczącej śmierci jedną. Okej. No i do tego goblińscy skradacze. Prędkość 35. Prędkość 92. No tego bym sobie zrobił jednego, no dwóch nawet, dobra, niech będzie. No to są jednostki, które mają zwalczać mi artylerię i jednostki strzeleckie przeciwnika. Dobra, no to mamy to ogarnięte. No to teraz musimy zobaczyć, co zrobi przeciwnik. Tutaj też nasi atakują przeciwnika, więc dobrze. Mamy nieprzydzielony punkt umiejętności. Jest ten Oldus Vargal. Okej, okej. Daj mi oziemienie, a potem magicznego przewodnika sobie zrobimy. I tu mamy jeszcze Ereszkigal. To jest bodajże ten, którym walczyłem i zdobył 2 poziomy. Doskonale. Piechur nie na razie, nie potrzeba. Wzmocnimy sobie to i dajmy sobie wzmocnienie obszarowe błyszczącą opończę i będzie gitara. Dobra. Bohater się nie ruszył. Aha, Rysiu. Rysiu, Rysiu, co ty możesz zrobić? Krytyczny sukces, doskonale i jeszcze wbiłeś poziom.
Dobra, masz specjalistę, rozszerz kontrolę, to ja wiem, czy potrzebujemy. Efektywny wysłannik, rozszerz kontrolę, szkolenia, atak na garnizon, atak na jednostki, strażnik świątynny, bierny strażnik, pancerz i tak dalej. To jest chyba do walki i tak dalej. No dobra, będziesz wysłannikiem najzwyklejszym w świecie. Będziesz robił bebę wszystkim innym. Spójrzmy, co nam przyjdzie tutaj teraz. Sojusznik wypowiada wojnę zębatym słońcom. Dobra, nie ma problemu. Z tego co pamiętam, to my te zębate słońce rozwaliliśmy gdzieś tam na północy Kataju. Się ostatnia osada ich uchowała. Ale gdzie? O, tutaj jest. W samym murze. Także spoko. Dobra. Mamy opracowaną technologię. Nad niczym na razie więcej nie myślimy. Pętanie Akszy dla domeny ognia, koszty wiatrów magii minus 10% i czas odnowienia. A potem władza liczba użycia. Też fajne, nie? 8 tur, niech będzie.
Endrin Kulskund.
Bierę. Dobra, i teraz tak. Tego bym chciał jednego więcej. Mieć możliwość. I kolejnego działa też bym chciał mieć możliwość jednego więcej. I na razie starczy. Wieża Zar, jak tam wyglądamy? 792 punkty. W ogóle jeszcze tutaj albo tu, albo tu kupię i możemy już zacząć atakować to. A to jest 600, nie? Potrzebujemy 1800, żeby to wszystko naraz zrobić dla siebie. I tak nie ma większego znaczenia, bo potem przejmujemy tamte dwie pozostałe frakcje. Uuu, dobra, biorę to. Bo widzę, że te gromowstrząsy czy coś tam są w sąsiednich i w ogóle prowincjach w każdej. Każdej jednej. Dobra, jest ich sporo, ale nie szkodzi.
Interference will dearly.
Znaczy nie szkodzi. Dobra, wiecie co? Najwyżej spokojny szczyt stracimy. Nie wiem, czy ich... Może inaczej.
Agrimazul.
Ty. Byś zrobił coś takiego, nie? Podejdziesz tutaj, tak na teraz. Tutaj zrobisz garnizon. Ty.
Khasutanunku.
Cholera, ty. No nie, no na prędkości to tam dojdziesz. Dobra, to idź do spokojnego szczytu, a potem najwyżej tym skoczymy tutaj, jak się uda. No i tyle, nie? I będziemy czekać, zobaczymy, co się wydarzy. Mogę doszkolić sobie taką jedną jednostkę. Kurde, na to ogrów mają. Dobra, dużo jednostek strzeleckich. I tutaj też dużo jednostek strzeleckich, więc najrozsądniej byłoby pewnie mrocznych pustoszycieli Hashuta zwerbować, ale nie mogę.
I bow only before dragon.
Dobra, więc zwerbuj tutaj dziadostwo.
Bartu Tabara Hashut.
No a nim sobie będziemy iść w ich stronę. Oni tam cierpią co turę, więc jest spoko. Okej, teraz zobaczymy, co tam Rysiu. Ale Rysiu w sumie nic nie potrzebuje. Stań sobie teraz tutaj. Powiedzmy, że się ruszyłeś.
No jest mnóstwo rzeczy do ulepszania. Dawaj to też. Marmur mamy, ok. One mi coś dają poza tym. Tempo badań 10%. Limit globalnego wyrobunku plus 1. Patrzenie plus 5 i plus 3 w sąsiednich. Limit bohaterów dla tauruków. Dobra, byko centaurów. Mhm. To tempo badań mnie interesuje. Więc dobra, dawaj mi to. Mam pełno miejsca. Uskulak. Słabo, nie podoba mi się ten garnizon, jest taki mierny. No ale wymaksowane miasto, także jest spoko. Teraz Karak Varg, oczywiście to na maksa, 750 zł. To sobie też dajmy wyżej. Tutaj robimy to i to. O, właśnie, świątynia Haszuta. Bardzo dobrze. Zużycie surowców na turę. Minus 150. Ale to jakbym miał fabryki. Ja mam fabrykę, tylko że tutaj mam jakichś śmiesznych tych goblinów. Aha. Dobra. W ogóle fajna, fajna ta różnica w garnizonach, nie? To są mury fabryczne i mamy faktycznie wojowników krasnoludów chaosu, a nie jakieś tam gobliny, inne hobgobliny, jakieś inne dziadostwo. No dobra. No co, natura. Czekamy, zobaczymy. Wszystko zrobiłem, co mogłem.
Uspagrunita Risso.
I żądania sojusz obronny. Pyk, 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 pyk.
Takaza.
A kazak chyba mu się nie podobało. No dobra, tak myślałem. Zaatakowali to. Zdecydowana porażka, niestety, ale o, wojownicy chaosu, kurde, aż szkoda, że to straciłem wielką salę tłuściusza. Trzy jednostki tych wojowników, nie? Straty 4, prawie 500, to nie jest nieźle. Prawie 1/3 armii stracili. Okej, sojusznik traci. Posterunek, konwój ukończony, bardzo dobrze. No to co, no to idziemy sobie teraz powolutku tutaj. Ponury wierch ma mega słaby garnizon.
Makazia Thaumansi.
Ty na pełnej do ponurego wierchu będziesz próbował się przedostać. Oni są mocno uszkodzeni, więc spoko. To sobie rozbudujmy, to sobie na razie nic.
Awanrag.
Duże obciążenie to jest z tych kopalni. Ale
Dum Thaumansi.
oni wyglądają dość mocno. Akurat nie ta armia tutaj stoi.
Arhasut.
Wyjdźmy sobie może gdzieś tak tutaj, ze spokojnego szczytu, żeby potem Astragothowi móc pomóc. Nie jest to potrzebne, ale zawsze warto mieć te dodatkowe punkty doświadczenia. Dobra, poszukiwacze drogi. Minus 65% szansy na zasadzkę.
Daj mi to. No okej. No i mam teraz ten konwój, tak? Stwórz nowy konwój. Ten powrót do stolicy jeszcze 5 tur. Dodaj mistrza i zobaczmy, co możemy tutaj osiągnąć. Możemy zapłacić w tym dziadostwie i dostać 757 i to jest ile? Czas trwania 3 tury. Dobra, może być. Najwyżej 2 tury sobie postoimy. No okej. Tyle. Raz tu jest wyłącznik, raz tutaj jest wyłącznik, to jest takie dziadowskie. No tak. No tak. Na razie nic. Mamy dostępny posterunek u nich. Twierdzy Krwawego Wiatru, no to jasne, że biorę. To też fajne jednostki, to będę mógł robić. Dobra, zamknij. No i zobaczymy. Szanzan? Co ty tu robisz?
Afan Asgar!
To mi się nie podobało. Pyrrusowe zwycięstwo i to jeszcze z Rurikazem, dobra.
Zista Atugararabi!
Masz, nikt nie zginął. 1105 strat, wszyscy zginęli u nich, u nas 572 zostało. Dajmy sobie chyba 1500 zamiast tych niewolników.
Hey!
I tak zrobiliśmy 312, więc jest spoko. No i Ormgrim jednak przyszedł tutaj, gdzie tam chciał. Tak myślałem, że to będzie atakował. Zniszczył to, że jest lipa. Odporność na magię 20%, została zniszczona, nagrody, Kadai i tak dalej. Doskonale. Wielka sala tłuściusza jest tak naprawdę teraz moja. Dwie armie się rozpadły, więc ten będzie mógł iść tu, ale to wszystko w następnym odcinku, moi drodzy, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień. Cześć!